Czat podaje informację, która nie jest prawidłowa, tak? Natomiast w momencie, w którym zadamy pytania o jakieś sfery, które są poza granicą naszych kompetencji, tak?
Na których się nie znamy, tak.
I nagle się okazuje, że traktujemy to, co zostało wygenerowane, jako poważne źródło informacji, no to możemy się, myślę, jednak bardzo narazić na zdobycie wiedzy, która będzie po prostu nieprawdziwa, no i nie wydaje mi się to <laughs> właśnie optymalnym sposobem korzystania z tych narzędzi.
Szanowni Państwo, dzień dobry, witam Państwa w kolejnym odcinku podcastu W Z K z biznesem. Moim i Państwa gościem jest dzisiaj pani doktor Joanna Mazur. Pani doktor Joanna Mazur jest doktorem nauk prawnych, adiunktką w Zakładzie Europejskiego Prawa Gospodarczego Wydziału Zarządzania, a przede wszystkim, z tego powodu się dzisiaj spotykamy, jest badaczką sztucznej inteligencji. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dziękuję za przyjęcie mojego zaproszenia.
Dziękuję bardzo za zaproszenie.
No właśnie, pani doktor. Dzisiaj tematyka sztucznej inteligencji jest chyba już naprawdę wszędzie. Wiedzą to studenci, wiedzą to wykładowcy, próbujemy się do tego w jakiś sposób dostosować. No i pytanie takie dość ogólne, ale być może najważniejsze. Czy sztuczna inteligencja jest bardziej szansą czy zagrożeniem?
Aj, podchwytliwe pytanie, bo to bardzo zależy. Zależy od tego, o jakiego typu zastosowaniach mówimy, zależy od tego, jak te zastosowania się wdraża. Moim zdaniem no, wartościowe jest podejście, które skupia się na tym, jakiego rodzaju problem chcemy rozwiązać i dostosowujemy do niego po prostu narzędzia, tak? I sztuczna inteligencja jak najbardziej może być takim narzędziem, które pozwoli nam rozwijać lepsze, nie wiem, metody diagnostyczne na przykład, tak? Czy w jakiś bardziej efektywny sposób zarządzać dokumentami, przygotowywać jakiegoś rodzaju dokumenty, które mają bardzo powtarzalną strukturę i ułatwiać po prostu pracę pod tym względem. Natomiast oczywiście z jej wdrażaniem wiąże się bardzo dużo wyzwań i problemów, które wynikają z tego, jakiego rodzaju danych używamy do trenowania tych algorytmów, albo jakiego rodzaju zabezpieczenia przewidujemy lub ich nie przewidujemy, jeżeli chodzi o wdrażanie takich rozwiązań. Więc jednoznacznie nie opowiem się <laughs> po żadnej z tych stron, które pan zaproponował, bo zakładam, że jednak wszystko zależy właśnie od kontekstu i od wielu czynników, które musimy uwzględniać, jeżeli chodzi o konkretne zastosowania po prostu i narzędzia, z których korzystamy.
Nieco stereotypowo znalazłem tylko potwierdzenie tego, że jest pani prawniczką, bo zaczęła pani od to zależy, <laughs> co wiadomo jest kluczem. Ale czy w pani ocenie prawo nadąża za sztuczną inteligencją i rozwiązaniami proponowanymi?
Mm, Znowuż jest to...
Albo w drugą stronę, czy sztuczna inteligencja nadąża za prawem? Bo to można też w dwie strony patrzeć.
Mm. Tak, dokładnie. Myślę, że tutaj musimy przyjrzeć się różnym zagadnieniom. Z jednej strony mamy strategię, którą przyjęliśmy w Unii Europejskiej, która opiera się na tym, że próbujemy, czy wprowadziliśmy wspólne unijne rozporządzenie, którego celem jest regulowanie sztucznej inteligencji, które byłoby oparte na ryzyku, czyli tworzymy różny stopień wymogów do tego, jak ryzykowne są zastosowania sztucznej inteligencji, z którymi mamy do czynienia. Czyli naj, najwyższym stopniem ryzyka jest ryzyko, które zostało w tym rozporządzeniu rozpoznane jako w ogóle zakazane, tak? Czyli tak wysokie, że nie chcemy w ogóle mieć tego typu zastosowań. I ich jest dosłownie kilka tak naprawdę. Natomiast no, nie ma tam innej regulacji niż ta, która mówi, że mamy po prostu nie wprowadzać tego typu rozwiązań na rynek, tak, nie możemy ich stosować. Natomiast jest cały szereg zastosowań, które zostały tam zidentyfikowane jako tak zwane zastosowania wysokiego ryzyka. I w ten sposób właśnie prawo próbuje odnosić się do tego, gdzie ta sztuczna inteligencja może być wdrażana e, i w jakich obszarach może po prostu generować pewnego rodzaju problemy, jeżeli nie będzie ona poddawana kontroli. Czyli kiedy zastanowimy się na przykład nad tym, jak miałoby wyglądać wdrażanie sztucznej inteligencji w wykorzystaniu z infrastruktury krytycznej, w stylu, nie wiem, wodociągi na przykład, tak? My chcielibyśmy jednak wiedzieć, czy te algorytmy, które będą tam stosowane, zostały odpowiednio przetestowane, czy są odpowiednio dokumentowane i tak dalej.
Czy nie dojdzie do jakichś wycieków, tak?
No na przykład, tak, czyli y, po prostu staramy się zapewnić jakąś wystarczająco wysoką jakość y, rozwiązań wykorzystujących sztuczną inteligencję, które w określonych sferach będą wdrażane, podchodząc do niej trochę tak, jakby ona była po prostu, czy filozofia regulacyjna, która leży u podstaw tego rozporządzenia, wiąże się z tym, jak my podchodzimy do pewnych produktów, tak? Czyli chcemy na przykład, żeby zabawki były bezpieczne dla dzieci, tak? I odpowiednie do wieku i mamy pewne instrukcje, dokładnie.
Z certyfikatami, tak.
No i w ten sam sposób Unia Europejska podchodzi do sztucznej inteligencji w ramach tego właśnie rozporządzenia w sprawie sztucznej inteligencji. Natomiast to jest tylko oczywiście część tego, jak w ogóle sztuczna inteligencja jest regulowana, bo mamy również regulacje, które nie są zależne od tego, o jakiej technologii mówimy, czyli na przykład kwestie związane z ochroną danych osobowych, które, jak myślę, wszyscy wiemy, są istotne, jeżeli chodzi o wykorzystywanie danych, przetwarzanie danych w ramach trenowania algorytmów właśnie. One mają zastosowanie niezależnie od tego, czy my używamy technologii, które sobie określimy jako sztuczna inteligencja, czy używamy jakichś dużo mniej zaawansowanych algorytmów. Więc um, z jednej strony mamy właśnie te regulacje, które specyficznie do sztucznej inteligencji mają nam się odnosić, ale z drugiej strony Jak najbardziej zastosowanie do niej też mają te przepisy, które mamy już od dawna i po prostu w tym nowym kontekście osoby, które, czy podmioty, które wdrażają sztuczną inteligencję, muszą się do nich również dostosować.
Okej, tu pani poruszyła taką kwestię, powiedzmy bardziej danych, a w drugą stronę. No i tu znowu my jako studenci chyba głównie korzystamy z różnego rodzaju czatów, które mają nam pomóc w różnych formach. Niektórzy nawet, tak mi się wydaje, wspomagają się tym do pisania prac dyplomowych czy podyplomowych. Jak to się ma na przykład do prawa autorskiego? To znaczy pisanie pracy dyplomowej, no wiadomo, powinno być naszym indywidualnym dziełem, tak? Opierać się na literaturze, na badaniach, które przeprowadzimy, ale niektórzy korzystają z tej ścieżki na skróty. I jak to się ma właśnie do prawa chociażby autorskiego?
Jeżeli chodzi o relacje między sztuczną inteligencją a prawami autorskimi, z jednej strony możemy spojrzeć, tak jak tutaj pan proponuje, na zachowania jednostek i to, jak one korzystają właśnie z tego typu narzędzi. I ja bym jednak stała na takim stanowisku, że w sytuacji, w której my nie jesteśmy w stanie z ręką na sercu stwierdzić, że to my napisaliśmy jakiś tekst, to nie jesteśmy jego autorem, tak?
Mhm.
Czym innym jest, nie wiem, sprawdzanie językowe tekstu, jakaś nawet jego redakcja, czy sprawdzanie pod względem korekty po prostu jakichś błędów, czy językowe sprawdzanie, jeżeli władamy, nie wiem, angielskim nie w takim stopniu, jakbyśmy chcieli i po prostu ten tekst zostaje sprawdzony przez, nie wiem, DeepL, tak, czy, czy innego rodzaju narzędzia tego typu.
Mhm.
Mniej jest to dla mnie problematyczne, natomiast sytuacja, w której korzystamy do napisania tekstu właśnie z tego typu urządzeń, czy rozwiązań, moim zdaniem uniemożliwia nam powiedzenie, że my jesteśmy autorem, tudzież autorką takiego tekstu, więc e, siłą rzeczy nie możemy przedstawiać się takiej pracy jako swojej. Nie wiem, na ile Państwo się orientują, natomiast my na U W mamy e, wytyczne e, zarządzanie, tak, mówiące o tym, jak właśnie z takich narzędzi powinno się korzystać w ramach pracy naukowej. Tam dosyć duża waga jest położona na ustalenia, które są dokonane pomiędzy promotorem a studentem i pewien margines, jeżeli chodzi o to właśnie, jak z tych narzędzi można korzystać. No myślę, że jest po prostu do wynegocjowania, do wypracowania w ramach tej relacji studencko-promotorskiej. Natomiast e, równie istotnym, jak nie bardziej istotnym e, zagadnieniem jest to, na ile same te rozwiązania, o których mówimy, zostały stworzone z odpowiednim poszanowaniem praw autorskich.
No właśnie, bo raz po raz się gdzieś tam w mediach słyszy, że na przykład jakiś model został nauczony korzystając z jakichś obrazów, danych, książek różnych autorów, tak?
Mhm. Dokładnie. I mamy cały szereg różnego rodzaju postępowań, które dotyczą właśnie takich sytuacji, w których czy to wydawcy prasowi, czy innego rodzaju podmioty e, no, pozwały po prostu na przykład OpenAI, właśnie starając się dowieść, że e, utwory, do których to te podmioty mają prawa autorskie, zostały wykorzystane do trenowania tych algorytmów. Na ten moment nie mamy e, ostatecznych wyroków w większości z tych spraw. Mamy dosyć e, niedawno, e, jeszcze w zeszłym miesiącu chyba, e, wydane orzeczenie jednego z amerykańskich sądów, które e, w odniesieniu do jednej z takich spraw stanęło bardziej, mogłoby się wydawać, po stronie OpenAI, mówiąc, że um, naruszenia, które były tam zarzucane w postaci braku informacji na temat danych o utworach, które są wykorzystywane w ramach tego algorytmu, że te informacje nie były jakby, e, nie towarzyszyły tworom, które potem ten algorytm produkuje.
Mhm.
Natomiast e, mimo tego, że sąd zdecydował się właśnie stanąć bardziej po stronie A I, to też OpenAI to jednak umożliwił z tej drugiej stronie postępowania złożenie nowej skargi z po prostu zmienionymi zarzutami, więc nawet w tym wypadku tak naprawdę jeszcze nie jesteśmy w stanie stwierdzić, jaka będzie ostateczna decyzja. Więc jesteśmy w takim no, e, trudnym momencie, w którym z jednej strony mamy te e, narzędzia, tak, one działają, funkcjonują na rynku i tak dalej, a z drugiej strony pod względem tego, na ile one są legalne, e, z punktu widzenia właśnie jakichś takich prawomocnych orzeczeń, to nie jesteśmy w stanie niczego stwierdzić. Oczywiście są argumenty i na tą, i na tą stronę, tak, ale no, jest za wcześnie, żeby jednoznacznie tutaj się wypowiadać.
Mhm.
I co również jest istotne, no, te sprawy głównie zostały zainicjowane w Stanach Zjednoczonych, więc tak naprawdę to, jak tego typu rozwiązania będą postrzegane w nie wiem, poszczególnych państwach Unii Europejskiej, pozostaje też zagadką, bo jednak te wyroki z, ze Stanów nie będą miały zastosowania, przełożenia, tak, na to, co się dzieje pod tym względem u nas.
Mhm. To, że sztuczna inteligencja może się mylić, to chyba nie jest żadną tajemnicą, ale chyba warto zadać pytanie w drugą stronę. Jakie błędy my jako ludzie najczęściej popełniamy, korzystając ze sztucznej inteligencji, jak pani sądzi?
Myślę, że coś, co osobiście dla mnie jest niepokojące, jeżeli chodzi o sposób korzystania z czatów, bo głównie, myślę, operujemy w ramach tych przykładów, to jest traktowanie ich tak, jakby one były jednak wyszukiwarką informacji, a nie rozwiązaniem, które w oparciu o bardziej Podejście oparte tak na wyliczeniu prawdopodobieństwa tego, jakie może być następne słowo, funkcjonuje.
Mhm.
I nawet właśnie przygotowując się do naszej rozmowy sobie trochę eksperymentowałam z tym polskim czatem, tak, z Bielikiem. I no, nadal jest tak, że kiedy zadajemy pytania o jakieś bardziej powszechnie znane zjawiska czy fakty, to z-, dostajemy informacje całkiem niezłej jakości. Natomiast kiedy tylko spróbujemy podrążyć na temat, nie wiem, mniej znanych osób albo mniej powszechnie <laughs> znanych faktów, to dostajemy informacje, które są wymyślone, tak, w sensie są um, nieprawdziwe, e, natomiast e, forma, w której czat nam je podaje, oczywiście wygląda bardzo profesjonalnie, tak, więc um, błąd, który wydaje mi się tutaj, czy ryzyko, z którym musimy, o którym musimy pamiętać, z którym musimy sobie radzić, to jest traktowanie tych informacji zbyt dużą dozą zaufania, czyli e, czy w odniesieniu do, em, nie wiem, gdybyśmy traktowali na przykład czat jako jakiegoś takiego rodzaju pomoc naukową, tak, która będzie nam zadawać pytania albo pomagać nam formułować odpowiedzi na jakieś zagadnienia egzaminacyjne i tak dalej, no moim zdaniem nie jest to optymalna formuła zdobywania wiedzy, bo po prostu bardzo dużo ryzyko, ryzykujemy, jeżeli chodzi o nauczenie się jakichś nieprawdziwych danych, nieprawdziwych informacji.
Mhm. Mhm.
I nawet, nie wiem, też próbowałam właśnie testować rozwiązania z zakresu przedmiotu, który prowadzę, tak, unijne prawo gospodarcze, jak czat sobie radzi ze formułowaniem propozycji, streszczeń, różnego rodzaju wyroków i tak dalej, co powinno być całkiem jakby typowym polem działalności tego, tego typu narzędzia.
Mhm.
No i niestety też y, ma tendencję do y, niekoniecznie zgodnego z prawdą formułowania tych najważniejszych tez wyroków, tak? Więc y, no po prostu właśnie nadmiar zaufania do informacji, które nam czat przedstawia, wydaje mi się bardzo dużym problemem. No i druga sprawa już na takim bardziej systemowym poziomie, wracamy trochę do kwestii właśnie tych różnych ryzyk, które wiążą się z wdrażaniem takich rozwiązań, tak?
Mhm.
Czyli e, musimy pamiętać, że istnieje duży poziom ryzyka co do tego, że takie narzędzia będą opierały się na jakiegoś rodzaju stereotypach, na jakiegoś rodzaju dyskryminacyjnych mechanizmach, że będą preferowały, nie wiem, na przykład kandydatów do pracy, tak, którzy będą po prostu zgodni z tym, jakie osoby do tej pory były przyjmowane.
Mhm.
No i w związku z tym przy wdrażaniu tego typu rozwiązań musimy po prostu być uczulonym na to, żeby Przeprowadzić właśnie odpowiednie testy dotyczące obecności tych dyskryminacyjnych rozwiązań, tego, jak można zaradzić temu, że one nam się pojawiają. No i tworzyć jakby całą taką siatkę właśnie kontroli, nadzoru nad tym, jakiego rodzaju wyniki będą nam sugerowane i e, przeciwdziałania tym negatywnym zjawiskom, z którymi możemy mieć do czynienia.
Okej. Nie wiem jak jest teraz, ale kiedyś poprosiłem o jeden z czatów o wygenerowanie mi wierszyka, który ma się rymować.
Mhm.
Oczywiście po polsku. I on mi wygenerował wierszyk, ale ten wierszyk nie rymował się po polsku. To znaczy on został wygenerowany jakby po angielsku i gdyby go z powrotem na angielski przetłumaczyć, to byłyby tam rymy.
Mhm. Mhm.
Więc na przykład z moich obserwacji to było problemem. Ale to, co też zauważyłem, że niektóre czaty nie radzą sobie z deklinacją. To znaczy, jak w języku angielskim mamy jeden przypadek, a w polskim jest ich no, kilka, jest ich więcej, to też ten czat nie do końca sobie radzi, bo kiedyś go poprosiłem o napisanie krótkiej notki biograficznej o Stanisławie Walasiewicz.
Mhm.
No i to nasza sportsmenka, medalistka olimpijska.
Mhm.
No więc czat mi odpowiedział, Stanisław Walasiewicz był polskim medalistą olimpijskim, mm.
Mhm.
więc coś tam kumał, ale no jak mu napisałem o Stanisławie, no to nie do, nie do końca wiedział, czy to miał być ten Stanisław, czy ta Stanisława.
Mhm.
No więc tu taki przykład akurat z życia. Ale czy...
Ale też wydaje mi się symptomatyczne, że zakładał, że jednak chodzi o mężczyznę, tak? W sensie wracając właśnie do tych mechanizmów, w których no kto mógłby być medalistą, tak?
A no właśnie.
Kto mógłby zdobyć medal?
No wiadomo.
No wiadomo. <laughs>
Chociaż, jak wiadomo z historii, no przed prawie stu laty to złoty medal to kobieta pierwsza zdobyła w Polsce.
Hmm.
E, więc no tutaj...
No tak, ale właśnie o to mi chodzi tak z tym weryfikowaniem informacji, bo pan to wie i pan po prostu widzi, że czat podaje informację, która nie jest prawidłowa, tak?
Mhm.
Natomiast w momencie, w którym zadamy pytania o jakieś sfery, które są poza granicą naszych kompetencji, tak?
Na których się nie znamy, tak.
I nagle się okazuje, że traktujemy to, co zostało wygenerowane jako poważne źródło informacji, no to możemy się, myślę, jednak bardzo narazić na zdobycie wiedzy, która będzie po prostu nieprawdziwa, no i nie wydaje mi się to <laughs> właśnie optymalnym sposobem korzystania z tych narzędzi.
No jasne, no wiedza ma sens wtedy, kiedy jest prawdziwa i sprawdzona, tak? Po co się uczyć głupot, no to, to wtedy nie ma sensu. E, ale czy w związku z tym możemy ufać decyzjom podejmowanym przez sztuczną inteligencję w dziedzinach takich jak, nie wiem, zdrowie, prawo, matematyka, czy...
Tak, no i znowuż to wracamy <laughs> do, dokładnie.
To zależy. <laughs>
Wydaje mi się, że już udało nam się wykazać, że z pewną dozą nieufności powinniśmy do nich podchodzić.
Mhm.
I teraz ja nie chcę właśnie kwestionować tego, że przy odpowiednim trenowaniu tych algorytmów one mogą się okazywać równie skuteczne, jak nieskuteczniejsze, jeżeli chodzi na przykład o rozpoznawanie, nie wiem, właśnie w diagnostyce, tak, jakiegoś rodzaju niepokojących sygnałów na, nie wiem, w zdjęciach, tak, które by analizowały. Jak najbardziej tak może być i one mogą stanowić, no, niesamowitą pomoc przy wykonywaniu pracy w wielu różnych zawodach.
Natomiast znowuż to wracamy po prostu do pytania na przykład o to, czy dane, na których tego typu algorytm był wytrenowany, będą wystarczająco zniuansowane, żeby być w stanie równie skutecznie rozpoznawać dane choroby u kobiet i u mężczyzn, czy u osób o różnym kolorze skóry, tak?
Mhm.
Chodzi o to, żeby z jednej strony jak najbardziej dostrzegać ten potencjał rozwiązywania realnych problemów, z którymi chcemy sobie radzić, który tkwi w takich narzędziach, ale z drugiej strony być uczulonym na to, że jeżeli my chcemy, żeby one pełniły te funkcje, żeby pełniły tę funkcję dobrze, musimy po prostu zadbać o to, żeby w odpowiednim stopniu uwzględniać właśnie zróżnicowanie danych, żeby nie wiem, brać też pod uwagę to, żeby w procesie jakoś był zaangażowany człowiek, który będzie w stanie weryfikować te sugestie decyzji, które nam sztuczna inteligencja podpowiada. Więc tak, to zależy, natomiast myślę, że to moje to zależy jest <laughs> naprawdę oparte na mm, realnych przesłankach nakazujących pewien poziom, tak, ostrożności.
Uzasadnione. Jasne. Mówimy o sztucznej inteligencji, o algorytmach i o korzystaniu z niej świadomie, ale znowu przewrotnie, czy algorytmy wpływają na różne nasze wybory w różnych sferach życia, nawet jeśli tego nie zauważamy? Nawet jeśli nie korzystamy z tej aplikacji jednej czy drugiej?
Oj, na pewno. Na pewno, na pewno, bo chociażby to, nie wiem, w jaki sposób kierowany jest do nas przekaz marketingowy, tak, na czy to mediach społecznościowych, czy po prostu kiedy korzystamy z internetu, w mniejszym lub większym stopniu może wpływać na nasze wybory konsumenckie i mogą być takie sytuacje, kiedy na przykład mam do czynienia z osobami, które, nie wiem, z jakiegoś powodu są bardziej, um, ich sytuacja, nie wiem, finansowa albo sytuacja pod względem zdrowia czy zdrowia psychicznego jest w jakiś sposób bardziej e, nie wiem, wrażliwa i e, może się zdarzyć tak, że po prostu przekaz, który jest do nich kierowany, byłby próbą wykorzystywania tej wrażliwości, tak, i e, generowania czy prowadzenia do decyzji, których gdyby nie to, że jesteśmy bombardowani danego typu przekazem, te osoby by <clears throat> niekoniecznie podjęły. Więc e, wydaje mi się, że jest to znowuż duży problem, który pan porusza, czyli po prostu z jednej strony możliwość zdobycia wiedzy na temat tego, gdzie takie rozwiązania są wdrażane, jakie one dokładnie są, jak one działają, do jakich skutków one mogą doprowadzić. I to zarówno na poziomie nas jako jednostek, jak i podmiotów, które odpowiadają za stosowanie regulacji, stosowanie prawa. No a z drugiej strony jakby jedno to możliwość w ogóle zdobycia wiedzy, a z drugiej strony po prostu powszechność tej wiedzy, tak? Czyli jak najszersza promocja informacji sprawdzonych na temat tego właśnie, gdzie takie rozwiązania są wdrażane, jak one działają, z jakimi ryzykami się wiążą i tak dalej.
Okej.
Czego w zakresie sztucznej inteligencji i jej stosowania uczą się studenci Wydziału Zarządzania?
Ha, świetne pytanie. E, <laughs> pewnie zależy, <laughs> do kogo, na jakie zajęcia są zapisani. E, no, ja mówiąc za siebie, e, mo, zapraszam, no teraz to już akurat się kończy w tym semestrze, ale w ramach e, przedmiotów typu elective, tak, e, mam zajęcia, które dotyczą algorytmów i na nich omawiamy różne perspektywy e, patrzenia właśnie na te algorytmy z punktu widzenia regulacji. E, I nawet jutro wydaje mi się, że będziemy rozmawiać właśnie o rozporządzeniu o sztucznej inteligencji, więc mam nadzieję, że wszyscy studenci się pojawią na tych zajęciach i e, będą uczestniczyć w dyskusji.
Zaznaczmy jutro w chwili nagrywania, nie w chwili emisji.
A, tak, tak, oczywiście. Czyli możliwe, że już w przeszłości w sumie.
Tak, na pewno wszyscy studenci tam byli i było świetnie.
<laughs> Tak. E, natomiast tak, e, no, wydaje mi się, że jest kilka, jak nie więcej takich przedmiotów, których, e, czy treść e, materiałów, tak, e, z którymi mają szansę Państwo się zetknąć w czasie studiów, coraz bardziej uwzględnia to, e, jak obecne są nowe technologie, nie tylko sztuczna inteligencja, szerzej po prostu nowe technologie w naszych życiach, w społeczeństwie, w gospodarce, więc jest kilka, jak nie więcej takich przedmiotów.
Zapytałem o to celowo, bo to też dzięki algorytmom w zasadzie wiemy, że trzydzieści siedem procent naszych słuchających to są studenci.
Mhm.
To są osoby, powiedzmy, uznajmy ich za studentów, bo są to osoby, czy studentki, bo są to osoby między osiemnastym a dwudziestym czwartym rokiem życia. Więc myślę, że jest to jednak warte zaznaczenia, że na Wydziale Zarządzania ten tematyka sztucznej inteligencji czy algorytmów, no, nie pozostaje bez żadnego echa i jest po prostu wykorzystywana, że my staramy się jednak nadążyć za tym, co się dzieje w świecie sztucznej inteligencji, chociaż jak dzisiaj pani doktor nam pokazała, że czasami nie jest łatwo za tym nadążać i to ona nas chyba dogania. Czy może być tak, że część zawodów nawet tutaj na wydziale zostanie zastąpionych przez sztuczną inteligencję? Tak już konkludując.
Mhm.
Na przykład, nie wiem, pracownicy promocji będą zastąpieni sztuczną inteligencją i będą ciąć tutaj koszta.
Ale śmieję się, bo cieszy mnie to, że teraz mogę powiedzieć, to zależy, ale to nie mówię ja jako y, osoba y, zajmująca się naukami prawnymi, tylko z tego co wiem, to zależy, kiedy spojrzymy na wyniki badań ekonomistów na ten temat, którzy próbują po prostu prognozować to, jaki wpływ ma, czy będzie mieć sztuczna inteligencja na rynek pracy. I pewien poziom mm, wątpliwości co do tego, na ile takie prognozy mogą być traktowane poważnie i na ile my jesteśmy w stanie dokładnie tego typu trendy przewidywać, jest chociażby to, jak one się zmieniły właśnie w związku z pojawieniem się tej generatywnej sztucznej inteligencji i tych czatów, bo historycznie jednak bardziej widziało się potencjał automatyzacji w takim rozumieniu robotyzacji, tak, i zastępowania pracowników fizycznych i tak dalej.
Mhm.
Natomiast no tak naprawdę kwestia ostatnich, nie wiem, trzech lat, tak, coś takiego będzie zauważenie, że jak wielki jest ten potencjał właśnie automatyzacji, jeżeli chodzi o pewne zadania wykonywane przez osoby y, pracujące na przykład w biurach, tak, czy w marketingu i tak dalej. Więc y, myślę, że na pewno rynek pracy się będzie zmieniał, on już się zmienia, jeżeli chodzi o to, y, gdzie i jakie miejsca pracy nam się pojawiają, jakie znikają.
Mhm.
Na pewno będzie się zmieniało to, jakie czynności my w ramach pracy wykonujemy, czyli jakby zawód może niby pozostać ten sam, ale to ostatecznie to, co się kryje, tak, pod wykonywaniem tego zawodu, będzie się zmieniało.
Mhm.
Natomiast właśnie ze względu na to, jak różne są te prognozy <laughs> ekonomistów w tym zakresie, na pewno nie chciałabym y, próbować przewidywać tutaj przyszłości, bo y, nie chciałabym, żeby potem okazało się, jak bardzo się myliłam, jeżeli chodzi o to, co może się wydarzyć.
Czyli ten film, tak kolokwialnie mówiąc, może się źle zestarzeć, tak?
Tak, na pewno.
<laughs> Dziękuję bardzo. Dzisiaj gościliśmy panią doktor Joannę Mazur z Zakładu Europejskiego Prawa Gospodarczego Wydziału Zarządzania. Dziękujemy Państwu za obejrzenie naszego kolejnego odcinka podcastu W Z K z biznesem. Podobną, choć trochę inną tematykę poruszaliśmy już w odcinku z panią Edytą Barmentlo, do którego też oczywiście z tego miejsca zapraszam. Bardzo dziękuję za udział.
Dziękuję pięknie.